Komentarz pomeczowy. Muszę powiedzieć tyle, że jesteśmy chyba frajerami roku. Tak mi się wydaje, bo mając mecz pod kontrolą absolutną, nagle w kilka minut, nie wiem, do teraz sobie nie mogę tego wytłumaczyć, nagle się mecz odwraca i cóż można powiedzieć, to w zasadzie tyle. To jest mój komentarz do meczu, a oprócz tego to należą się mimo wszystko podziękowania chłopakom za to, żeśmy tutaj nie musieli grać o życie, bo jakbyśmy tu musieli grać o życie, to dzisiaj nie wiem, czy bym coś powiedział. I to jest w zasadzie cały mój komentarz do dzisiejszego spotkania.
No, mecz był pełen emocji. Oczywiście chcieliśmy go inaczej rozegrać, ale ta pierwsza połowa, szczególnie początek, był szczególnie w defensywie bardzo słaby w naszym wykonaniu. 3-0, czerwona kartka, wydawało się, że no, może być tylko gorzej, natomiast strzeliliśmy bramkę. Na drugą połowę wyszliśmy już z takim innym trochę nastawieniem, tych błędów żeśmy nie popełniali i udało się w miarę szybko wyrównać, później dołożyć jeszcze jedną zwycięską bramkę, dlatego no, pogratulowałem chłopakom charakteru. Nie zdarzało mi się rzadko tak odwracać losów meczu, w ostatnim się udało, to prawda nic to nie dało, bo skończyliśmy na 7. miejscu, ale zawsze lepiej zakończyć zwycięstwem niż porażką, także tyle z mojej strony o meczu. A korzystając z okazji, że był to mój ostatni mecz w roli trenera Podbeskidzia, także chciałbym Państwu podziękować za tą współpracę, za te parę miesięcy. To tyle z mojej strony. Dziękuję.